Witajcie moi mili, z tej strony Oldschool, to jest już drugi odcinek specjalny, tym razem z okazji setnego widza na moim kanale. Jest to dosyć znacząca liczba, biorąc pod uwagę tematykę, ale mam nadzieję, że niedługo wybije mi 1000 widzów. Yeah. Trochę czasu to trwało, ale wiecie, początki są najtrudniejsze. W tym odcinku chciałbym wam też powiedzieć o kilku rzeczach. Proszę oczywiście podziękowania za to, że ze mną jesteście, bo mnie motywujecie i to nie ma co ukrywać. Ale chciałbym też powiedzieć na temat trzech rzeczy. Pierwsza, to jest kamerka. Kiedyś na początku, jak zakładałem ten kanał, obiecałem sobie, że jak będę miał już jakąś tam czas tego kanału, mój słomiany zapał się nie wypali, no i tam uzbieram jakiś zasób materiałów, to postanowię wrzucić kamerkę. No cóż, co się z tym wiąże. Chcę ją umieszczać w materiałach, w których będę chciał pokazać swoją ekspresję twarzy, bądź też będę chciał <laughs> jakoś, nie wiem, coś pokazać. I tutaj wchodzi kwestia druga. Nowa seria. Wiem, że mam ich kilka, nie wszystkie potrafię uciągnąć. Na przykład Nintendo 64 kuleje, jak nie wiadomo co. Pixel World też nie za dobrze, ale cóż, to wszystko z czasem wyjdzie i tak dalej. W nowej serii chcę pokazywać, co chcę pokazać? Nowe gry, współczesne gry, które w ogóle nie są związane z tematem pikselowym. Nie ukrywam, gram w współczesne gierki, ale to nie są najnowsze produkcje. Nie, ja preferuję jakieś takie inne, głupie, dziwne i tak dalej, które po prostu bawią mnie. Dlatego pierwszą grą, w której będzie kamerka, już tak na 100%, będzie The Impossible Book Quest, który jest zbiorem naprawdę absurdalnych pytań i myślę, że będę miał nie jeden raz wielki znak zapytania w czasie nagrywania go. Ale też oczywiście ta kamerka się będzie pojawiała z czasem, jeżeli będziecie chcieli oglądać moją piękną buziuchnę w normalnych materiałach, bo czemu by nie. I trzecia sprawa. A tak, dotyczy ona serii Pixel World. Postanowiłem, że zaniosę już ten okres czasu czterodniowy, jeżeli chodzi o Pixel Worlda. A jedyną serią, która będzie się pojawiała tak dosłownie regularnie za 4 dni, będą właśnie gry z konsoli SNES, Nintendo 64 i PSX. Pixel World będzie się pojawiał nieregularnie, po prostu jak nagram odcinek, to go od razu wrzucę. Chyba się wam to spodoba. I to samo będzie się tyczyło tej nowej serii. No i cóż, tyle chyba. Dzięki, że ze mną jesteście i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, na razie.